Masz nowy produkt w sklepie internetowym? Zobacz, jak go skutecznie wypromować. Najpierw zadbaj o prezentację. Dodaj produkt na stronę główną. Przygotuj atrakcyjny opis, dobre zdjęcia i zaoferuj rabat. Pokaż wszystkie warianty. Zaproponuj zestawy i wykorzystaj rekomendacje produktów, żeby zwiększyć szanse na sprzedaż. Najpierw postaw na reklamę zewnętrzną. Google Ads, Facebook Ads, artykuły blogowe i newsletter. To sposoby, które szybko przyciągną klientów. Nie zapomnij o Allegro i porównywarkach cenowych takich jak Ceneo. To miejsca, gdzie klienci szukają konkretnych produktów i są gotowi na zakup. Na platformie sStore na sklepywww.pl łatwo wyróżnisz swoje produkty i połączysz je z reklamami oraz marketplace'ami. Zacznij promować nowości już dziś i zwiększ sprzedaż w swoim sklepie internetowym. A jeśli nie masz jeszcze własnego sklepu internetowego albo chcesz zmienić swój na bardziej funkcjonalny, to wejdź na sklepywww.pl. Załóż sklep testowy i otrzymaj od 14 nawet do 30 dni darmowego testowania. Po tym czasie możesz zrezygnować, wybrać wygodny i niedrogi abonament albo kupić sklep z licencją na własność, bez abonamentu.